Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Gwinta. A dzisiaj sobie obejrzymy zmiany, jakie nastąpią właściwie no już za parę minut. Czyli u Was powiedzmy, jak to zrenderuję i tak dalej. Będzie to za jakąś godzinkę. Czyli po prostu już te zmiany wejdą. I zmiany są dość spore. Od razu mówię, że to są dość takie spore nerfy praktycznie na każdą frakcję. I myślę, że warto wiedzieć, jakie tutaj zmiany wchodzą. Po pierwsze, każda karta dowódcy, czyli ta karta, którą mieliście jakby za taką unikalną, na zasadzie, że każda frakcja ma osobne karty dowódcy. Również te karty dowódcy, które mieliście jako początkowe, w które wszyscy mieli tak, praktycznie takie same, już nie będą to karty legendarne, ale jeżeli dopnęliście te karty wcześniej, na przykład, bo można było tak zrobić, że dopnęliście karty takie, które były już w tej wersji podstawowej i one były uznawane jako legendarne, natomiast jeżeli to były, jeżeli teraz to są uznawane jako karty epickie, to za każdą taką zmianę, którą wyście zrobili, otrzymacie dodatkowo 600 fragmentów kart. I oczywiście za każdego posiadanego dotychczas dowódcę będziecie po prostu otrzymywali te fragmenty, więc to jest bardzo przyjemne. No, minusem, to naprawdę, że nie ma minusów żadnych, no bo tak naprawdę to nie ma różnicy w grze. Natomiast daje to jakiś tam, po prostu szybciej będzie można było robić różne jakieś deki, nie tylko na tych początkowych dowódcach, gdyż to nie będzie po prostu takie drogie. Okej. Teraz tak, nerfy, jeżeli chodzi o frakcję potworów. Karta Eredina w wersji jednostki jest teraz kartą srebrną i jest odporna na mróz, czyli po prostu tą kartę, którą Eredina wystawialiście, ona już nie będzie złota, będzie srebrna i to jest związane z kolejnym nerfem, który za chwilę też będzie dalej opisany. Znaczy to jest zmiana potrzebna po prostu do znerfienia ogólnie całej talii. Teraz widzicie, teraz ta karta ma kategorię Dziki Gon. To jest po prostu zmiana w nazwie, nic szczególnego. Karta Czyste Niebo resetuje teraz tylko czerwone osłabione jednostki i to jest super zmiana dla mojego deku, dla mojego deku z Scoia'tael, bo gdy zagracie na przykład Na przykład zagracie, jak to się mówi, te hawekarskie wsparcie, nie? Dopakujecie je, ktoś wam rzuci efekt pogodowy, traci się to wam do 1. Oczywiście hawekarskie otrzymują od razu 3, czyli mają 4 siły. Załóżmy, że w trakcie gry dopakujecie ich tam do, powiedzmy, nie wiem, 100 na przykład, 100 punktów i na przykład użyjecie tam karty Czyste Niebo, nie? Ktoś mi tam pisał, dlaczego nie używam karty Czyste Niebo? A to dlatego nie używałem, bo gdybym użył wtedy tej karty Czyste Niebo, to owszem, ten efekt by mi się tracił, ale również traciłbym cały bonus tej jednostki. A teraz już tego bonusu nie utracę i będę mógł grać tą kartę no i tyle. Nie będzie to resetowało tych statystyk, więc powiedzmy, że jest to taka fajna zmiana, jeżeli chodzi o mój deck. I myślę, że no, ta karta będzie teraz częściej grana z tego powodu, że to teraz to tylko osłabione jednostki będzie resetować, czyli po prostu to jest taki typowy buff, bardzo, bardzo spoko. Myślę, szczególnie dla mnie, dla mojej talii. Aha, i jeszcze jedna, to też się oczywiście zwiąże z tym, z czystym niebem. Na końcu każdej rundy tracą się wszystkie efekty pogodowe i również, jeżeli jakaś jednostka wam zostanie na następną turę, czyli dacie na przykład, tak jak ja, tą kartę, którą zostawię na następną turę, jak macie zbuffowaną jednostkę, efekt pogodowy się tracił i zawsze zostawał wam na dwójce, tak? Czyli na bazowym, a teraz zostanie ten buff i to jest bardzo spoko właśnie. Okej, to, że Filipa nie oddziałuje już na kartę złote, to no to jest taki po prostu, no... W sumie nawet nie wiedziałem, że oddziaływała. No spoko. Aha, i z tego powodu dostaję buffa o 6 punktów. No, czyli to jest taka... Czy to jest taki nerf, powiedzmy, dla pozostałych talii oprócz talii Królestw Północy. Czyli można ją będzie grać Królestwa Północy, w resztę tych talii raczej nie będzie grana. Aha, on jest teraz jednostką nielojalną. Aha, czy można jej tylko grać? Aha, nie, no to w sumie to nie. To sorry. Tylko że to jest bez sensu w tym momencie, bo jeżeli daje 12 siły, jest jednostką nielojalną. Okej, ona obniża o 1 punktów, ale 12 siły? Wiecie, karta Filipy działa tak, że wszystkie jednostki w linii tracą, znaczy mają po jednym punkcie tak jakby, nie? No, powiedzmy, że na moje takie deki, wiecie, z kombem na zasadzie, że się dopakowują, to jest okej, ale na takie pozostałe to może być takie, no, spoko. Ale ten nerf był konieczny, bo ta karta była bardzo silna. Okej, lodowy gigant zamiast wracać do bazowej wartości siły, traci teraz 7 punktów siły, gdy efekt mrozu zostaje usunięty. Aha, czyli po prostu jak macie lodowego giganta i Tylko czekajcie, to jest bez sensu. Aha, bo można... Aha, rozumiem. Czy to jest po prostu nerf na to, jakbyście grali dwa mrozy na przykład. No ale dwóch mrozów raczej nikt nie gra. Chyba że macie te... Jak to się nazywa? Z tych jednostek, które dostarczają ten mróz. No, powiedzmy, jest to nerf, ale jako tako lodowy gen i tak jest bardzo silny. Teraz wzmocniony trebusz dostaje mocne nerfy, gdyż już nie macie pięciu jednostek siły i to jest fajna zmiana, że nie zadaje dwóch obrażeń, tylko jeden. I to jest spoko, bo nie będzie remowalował moich hawekarskich wsparć. Znowu, to jest po prostu... Ta zmiana mi się bardzo podoba, przynajmniej na razie. Zobaczymy dalej. <clears throat> Zbrojmistrz kraju Tordarek ma teraz 4 siły, miał 3. No to powiedzmy jakiś tam nerfik, ale za to teraz ma sobie jednostkę o 2 punkty, wcześniej 4. No czyli taki powiedzmy nerf jeżeli macie jednostkę na stole. Daje 1 punkt. No jeden punkt niżej niby to ma, ale czy to jest jakieś znaczące? Nie wydaje mi się. O, Sarę z nerfiem o 1 punkt. Sara ma taki efekt, że za każdy efekt pogodowy dostaje 4 punkty, ale niż to znerfili. Według mnie jest spoko, bo nikt chyba nie ma takiego buffu, że o 4 punkty dostaje. Wydaje mi się, że to było konieczne. Daron też będzie kupować złotych kart, czyli złotych kart specjalnych. Daron to bodajże był ten, to była ta karta specjalna, która pozwalała wam zagrać poprzedni efekt. Ja jej używałem przeważnie na rogu dowódcy, a ewentualnie na porządku i tak innej. To nie są złote karty, więc powiedzmy mnie to nie tyka, ale no daj taką zasadę, że nie można kopiować złotych kart. No, spoko. Doną kategorię medyk. Okej. Aha, i teraz widzicie, nie mogą się wskrzesiać nawzajem. Czyli, że jak macie kapłanki Frei i one będą już na cmentarzu, będziecie chcieli healować je, no to już nie będzie można ich healować, żeby kolejny raz healować. To jest bardzo spoko. I to jest taki dość mocny nerf na talię Skellige i na wszystkie talie, które opierają się na leczeniu, czyli częściowo też na talię północy. Okej, umiejętność Priscilli pozwala teraz dobrać dwie odkryte tarty, po czym no właśnie. To jest dobre, bo nie wiem, czy wiecie, ale Priscilla, ja tak mówię na nią, ona była strasznie mocna i na przykład bardziej użyteczna od tego, jak on się tam nazywał.
Co on... No w każdym razie teraz jest to nie dwie losowe karty, tylko jedną, natomiast wie jaką z dwóch. Powiedzmy, czy to jest teraz spoko? Nie wydaje mi się, szczerze powiedziawszy. Znaczy jest ok, ale Priscilla mogła dwie losowe jednostki. Jeżeli dobrze ułożyliście build, to te jednostki mogły wam dużo dać. Teraz jak jest ta jedna jednostka, nie wiem, czy to jest spoko, bo ona ma tylko jeden siły, więc jest taka średnia. Karta Regis jest aha, jest kartą srebrną, czyli teraz można po prostu ją usunąć. A i sobie to jest spoko. A teraz, aha, i potem jak już on zginie. Aha, nie, sekunda. To jest, aha, bo to już jest, to nie jest Regis, czyli Regis, ta pierwsza karta ona jest złota, natomiast jeżeli on zginie, to on już potem jest srebrny. Bo on miał na początku 8 siły bodajże, czy 6? I potem dostawał 8. Czy 10? A, tu chodzi, że 10, dobra, czyli miał 8 i 10. Spoko, czyli taki nerf, można powiedzieć, o 2 punkty. O, bo ma sobie teraz wartość siły złotych kart. To jest ciekawa zmiana. Natomiast ja bomby dwumerytowej nie używam i raczej to nie spowoduje, że ją używam nadal. Zdolność karty Redańska Elita od teraz bierze pod uwagę tylko jednostki znajdujące się po stronie wygrywającego tę kartę. Aha, czyli po prostu... No to taka... Nie wiem, czy to się używało kiedyś na przeciwniku, no ale spoko. Wartość siły karty Zygfryda została zwiększona. Siegfrieda? Czekaj, Zygfryd to nie jest... Nie za bardzo wiem, która jest ta karta, nie wiem, przypomnieć. Ale spoko, buff o 1 punkt. Jest ok. Karta od nowa dodaje teraz 2 siły do bazowej wartości wskrzeszonej jednostki. A, czyli ten healer. Drapnie niszczy złotych jednostek. To jest spoko. Bo to było według mnie mocne. Chociaż z jednej strony to jest spoko, ale teraz jak będzie dużo srebrnych, to i tak według mnie nie będzie to jakiś mocny nerf. O, i to jest ciekawa zmiana, ta pułapka zapalająca, bo będzie można zrobić, będzie mogła zrobić już jakiś sensowny deck na neofitach plus tych jednostkach, które się dopakowują z pułapkami. Taki jakby wiecie, podwójne combo. I myślę, że sobie takie deck zrobię, bo mam dwa epiki i jedną legendę z tego. Postaram się to złożyć dla was. Może być bardzo ciekawe teraz. Odrzucanie harcowników klanu Arcade będzie się liczyć jako odrzucenie, mimo tych, że... Aha. Mhm.
Tylko czekaj, nie rozumiem. Odrzucanie harcowników klanu an Craite, czyli tych, co tam dostają na stole wtedy, to będzie liczyć jako odrzucenie, mimo tego, że ich zdolność zostaje uruchomiona. Nie za bardzo rozumiem tej zmiany, <laughs> powiem szczerze. Czyli, że co, że wywali to... Nie czaję tej zmiany. To trzeba będzie w grze sprawdzić, jak to wygląda. O teraz, gdy jakaś karta wraca z pola bitwy do ręki, usunięte zostają wszystkie działające na nią efekty, w tym odliczanie. Właśnie, to jest spoko, bo na przykład jak mieliście na przykład tych Siegfried, nie? Oni jak ich dacie, to one wyciągają pozostałe stali. I jak zniszczyliście na przykład tą jednostkę i miała jedną turę już zużytą, czyli miała na klepsydrze jedynkę, to gdy ją usunęliście, ona ciągle miała jedynkę i jak ktoś ją skillował, to na stole też miała jedynkę. I teraz to będzie już nie będzie mieć jedynki, tylko znowu będzie mieć dwójkę. Czyli będzie trzeba znowu te dwie tury poczekać. To jest spoko. Spoko nerf. Znaczy, wiecie, ja to patrzę ze względu na moją ulubioną kartę Talię Scoia'tael. Wszystko z mojej perspektywy. I dla mnie to jest jak najbardziej okej. Okej, karta Sasuke ma teraz kategorię Smok. Spoko. No i takie zmiany, można powiedzieć, już kosmetyczne. Jakieś kategorie elf dostały. Mieć wpływ na usunięte karty zasadzki, ok. Bo niektóre karty zasadzki to są karty kreatur, też warto wiedzieć. Optymist teraz wraca do ręki, nawet graczy nie ma żadnych po swojej stronie, ok. O, właśnie. To jest spoko, bo to jest chyba jedna z najlepszych kart w tej grze. Czyli ten smok. Smok nie będzie już inicjował drugiej fali zniszczenia, jeśli sam najpierw zostanie zniszczony. Czyli, że jeżeli sam zostanie zniszczony, to nie będzie inicjował drugiej fali. Czyli nie będzie można ustawić go i czegoś innego. Na przykład jakiejś dobrej jednostki. No bardzo, bardzo spoko zmiana, bo to on strasznie mocny według mnie jest i nie wymagał jakiegoś nerfu i to jest trochę spoko. Podlecenie Morkvarga zostaje on teraz wskrzeszony. Aha, Morkvarg w ogóle też jest bardzo ciekawą jednostką. Według mnie bardzo silny ten Morkvarg jest. Według mnie nawet on podobnie działa jak, wiecie, ta neutralna, jak on się nazywał? Everett, nie? Bardzo podobne działanie ma. Tylko że Morkvarg tam zostawia bazową wartość, którą miał poprzednio, nie? A Olgierd tą wartość, którą miał bazowo, czyli że zawsze będzie mieć 6, 4, 2 i tak dalej. A on będzie mieć taką, jak, czyli taką, została miał na przykład 14, Morkvarg będzie mieć 12, nie? Ale to jest spoko.
Karta hawekarska wsparcia nie będzie już otrzymywać wzmocnienia, gdy zostanie zniszczona przez pożar lub epidemię. Nawet nie wiedziałem, że takie coś... Aha, okej, bo ona dostawała wzmocnienie, tylko że... No to zmiana jest tylko taka w sumie bez sensu, no bo jeżeli nie będzie otrzymywać wzmocnienia, gdy zostanie zniszczona, to... No to whatever. Ja i tak w Stali Scoia'tael nie ma żadnego heala, więc to w sumie whatever. Karta hawekarskie wsparcie teraz poprawnie działa z takimi jak rozdarcie. Jestem ciekawy, czy to chodzi o to, że był jakiś bug na zasadzie, że jak dawaliście na hawekarskie, że to nie usuwało, czy coś takiego? Nie za bardzo wiem, o co chodzi z tym. Ale to sprawdzimy już w grze. Karta Płotka działa już poprawnie, gdy zostaje zmieniona na złotą kartę. I to jest spoko, bo Płotka miała taki bug, że czasem jak dawaliście nobilitację na płotkę, to ona dostawała głupawki, jeżeli poszła do cmentarzu. Bo ona powinna i tak wychodzić, a nie wychodziła. I to było właśnie dziwne. Efekty karty Geralt nie będzie już brane pod uwagę, jeśli która nie została. Sekunda, sekunda. Efekt karty Geralt Igni nie będzie, czyli tej, co niszczy najsilniejsze jednostki na linii Mirror. Jeżeli jest 15 bądź więcej siły. Nie zostało co. Aha, czyli po prostu nie bierze pod uwagę pułapek. Spoko. No, czyli taki. Według mnie ta karta jest strasznie mocna i fajnie, aby dodali inne wersje Geralta, nie tylko Igni. Bo, nie wiem, jakaś kontra, na przykład jakiś Quen, żeby można było się przed tym bronić, czy coś takiego. Bo według mnie jest za silne. No ale spoko, już jest jakiś tam, powiedzmy, nerfik. Nie za duży według mnie. Powinien być większy, na przykład od 20 wzwyż, nie 15, no ale okej. Karty odporne na efekty pogodowe mają teraz odpowiednią liczbę ikony pasywności. Ok, czyli zmienili jakąś ikonkę. Spoko. Torwiel teraz pokazuje czas, czy pas przeciwnika skończy grę. Torwiel teraz pokazuje, czy pas przeciwnika skończy grę. Nie rozumiem tej zmiany, ok. Przyczyna nie zatrzymuje już gry, jeśli któraś z dobranych kart wymaga wybrania celu w pierwszej rundzie. Aha, czyli jeżeli jest jakiś cel, to on nie... Znaczy, on nie będzie chyba brany pod uwagę, tak mi się wydaje. Znaczy, nie, w sumie nie za bardzo rozumiem tej zmiany. Nie zatrzymuje już gry?
W sensie, że co, że jak będę dawał te punkty, to co? Runda mi się skończy, czy jak? Nie, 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 nie rozumiem. Ale okej, no jakieś... Powiedzmy, że te zmiany trzeba będzie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. I tutaj jakieś takie błędy. Błędy ogólne. Ja mam nadzieję, że usunęli błąd z disconnectami, bo po prostu to mnie bardzo męczyło. Czy dodali jedną ważną opcję, czyli gdy otwieracie paczki, znaczy beczki, to widać, czy macie tą kartę, czy nie. Ale widzę, że nie. Widzę, że nie. I to mnie trochę... No niestety tego w opisie tutaj nie widzę. I to mnie trochę... No... smuci. No cóż, ale myślę, że zmiany jak najbardziej okej. Dla mnie solidny buff w mojej talii. Myślę, że teraz zmienię sobie troszeczkę build, jeżeli chodzi o moje spele. I wsadzę sobie właśnie ten efekt czyste niebo. Bardzo spoko to będzie. I tyle. No, wydaje mi się, że teraz już talia potwornie nie będzie taka silna, bo już nie ma tych złotych jednostek, czyli będzie można je usuwać. Uznawana była za najsilniejszą. Ja uważałem zawsze, że Scoia'tael jest ok. I ja sobie Scoia'tael będę grał ciągle. Nie zostało praktycznie żadnego nerfa, nawet buffy niektóre zostały, także dla mnie jest jak najbardziej ok. Ja wam dziękuję oczywiście za ten odcinek. Wszystkim, co dają suby, lajki i tak dalej. Komentujcie. Ostatnio dużo komentarzy właśnie piszecie. Bardzo mi się to podoba. Jak macie jakąś opinię na przykład do tych decków, które ja składam, czy w ogóle macie jakieś pytania dotyczące kanału, rozwoju filmików i tak dalej, piszcie to w komentarzu. Ja przyjmuję każdą konstruktywną krytykę, czyli na zasadzie, jak ktoś mi pisze, co jest źle i co mogłoby być lepsze, ewentualnie co... Nie na zasadzie, ale to robisz do dupy, albo o mój Boże, co za głupia talia i tak dalej, bo to nie jest konstruktywna krytyka. Konstruktywną krytyką może być to, że jak ktoś mi napisze, ta talia jest słaba, bo na przykład nie ma tego a tego, a mogłaby mieć to a to. To jest konstruktywna krytyka i jak będziecie pisać takie komentarze, to byłbym wam wdzięczny. Ja oczywiście się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!